Kiedy przestajesz mieć miesiączki, twój mózg przestaje komunikować się z jajnikami i mówi: nie ma już nic do zrobienia z tobą. Organizm przestaje dostarczać energię, gęstość kości i wszystko inne, ponieważ proces reprodukcji został zakończony. Jesteśmy biologicznie zaprogramowane do rozmnażania, a kiedy sygnał między mózgiem a jajnikami ustaje, ciało przestaje wykonywać inne funkcje. Organizm uważa, że nie jest już potrzebny, gdy reprodukcja jest zakończona. W tym momencie musisz powiedzieć: nie, nie skończyłam jeszcze. W wieku 50 lat mam przed sobą jeszcze 30-40 lat. To czas, w którym kobiety muszą podjąć działania, aby wspierać swoje hormony. Jest naturalny środek, który zawsze polecam kobietom, a one zawsze mi za to dziękują. Aby odzyskać pożądanie, pozbyć się migren, zmniejszyć ból stawów i uwolnić się od uczucia smutku, musisz pokazać swojemu mózgowi, że nadal działasz, że nadal idziesz naprzód. W okresie menopauzy, kiedy poziom hormonów spada, znikają także pragnienia. Stosunki seksualne stają się nieprzyjemne, ciało się zmienia, jakość snu pogarsza się, a gorączki stają się częstsze. Najpierw czujesz zimno, a potem nagle znów gorąco. Temperatura ciała staje się niestabilna. Kiedy czujesz zimno, zaczynasz się pocić, sen jest przerywany, a pamięć się pogarsza. W miarę starzenia się twój system hormonalny traci równowagę. Masz zmiany nastroju, czujesz się bardziej wrażliwa i nie rozpoznajesz siebie. Twoje kości stają się łamliwe i wrażliwe, mięśnie znikają, skóra wiotczeje, traci elastyczność, a zmarszczki i przebarwienia zaczynają się pojawiać. Jednym z najlepszych sposobów, aby poczuć się lepiej w okresie menopauzy, jest picie odrobiny Shilajit z wodą każdego ranka. Shilajit działa jak przełącznik energii w Twoich komórkach, pomaga zsynchronizować procesy metaboliczne i poprawia funkcjonowanie mitochondriów. Będziesz spać lepiej, ból ustąpi, a energia wróci. Twój system hormonalny także zostanie zrównoważony. To naprawdę cudowne. Poleciłam Shilajit wielu zmęczonym kobietom, które przyszły do mnie i po kilku tygodniach całkowicie się zmieniły. Ich twarze stały się promienne, znów były pełne energii, a jedyne, co robiły, to piły trochę Shilajit każdego ranka. Marką, którą polecam, jest Wellness Nest, ponieważ ich Shilajit jest całkowicie naturalny i wegański. Jeśli widzisz link w tym profilu, oznacza to, że produkt jest nadal dostępny, ale bądź szybka, ponieważ ostatnio wyprzedał się w ciągu jednego dnia.